Cześć, z tej strony Lunar, to kolejny odcinek na tym kanale. Dzisiaj mam jakieś siekiery tutaj jeszcze by się przydało zrobić kill off może. Dzisiaj wyruszy, wyruszamy na jakieś, nie wiem, coś musimy pozbierać pierwsze, tak? To sobie na pewno kill off zrobimy i może jeszcze jakieś bole, żeby połapać więcej palmonów, żeby po prostu mieć tego dużo. Łuku jeszcze, aha, to drewno trzeba, to bym mógł łuk jeszcze zrobić. Ale te się sfery przyda i przydadzą troszkę, tak pięć zróbmy. Pięć boli, sfer jakiś. To nie, to jest coś takiego samego jak pok... No na pewno, to jest coś takiego samego jak Pokeball z Pokemonów. Palworld. Dobra, zrobiliśmy, a nie, tak? Tak. Jeszcze y, bym zrobił... Mam kilof i ten? A mam kilof. I siekierę też mam. Ale nie... O, jestem głodny jeszcze. Ale nie mam żadnych... Po... Znaczy... Monów. Mam jakiegoś tylko pierwszego takiego, ale on... Oj. Nie atakuj mnie. Fluffy Shield. Szybko atakuj go. Owco, atakuj go. Trzeba go pokonać. Dobrze. Znaczy najchętniej to bym złapał go. Dobra, E, chowaj się. Ten we mnie nie umie trafić. Nie, dwa. Co te, jak się tym rzucało? Na Q, okej. Okay. czterdzieści dziewięć procent. No. Ale że ja trafić w niego nie umiem? Dobra, rzuciłem. Trochę zmarnowałem tych boli, ale może siądzie. No, osiemdziesiąt pięć i sto procent, dobra. Jest pierwszy. Ho Hokr... Hokrates. Hokrates? Co nimi... Co to jest mitologiczna gra jakaś? A właśnie, jestem hungry. Trzeba by było coś zjeść. Mam berry tylko. No dobra, coś tam dają. Nie wiem ile dokładnie, ale zawsze coś. Ten się leczy. Ja się też już leczę. Dobra. To teraz zbieramy jakieś materiały. Tutaj na przykład. Drewno można. Troszkę nazbieramy. Jak to się nazywa? Paldium fragment. Zrobimy więcej boli trochę. Żeby były na różne inne Palmony. Były na różne inne palmony, palmony, to trochę tego pozbieramy. Troszkę kamienia i można wyruszać. Dobra. Jest zniszczone. Mogę bole już zrobić, mam nadzieję. Tutaj jeszcze są jakieś te potworki. Aha, bo kamienia nie mam, więc nie mogę zrobić. Ale tu jest blisko kamień. Więc zabiorę sobie trochę kamienia i, i wyruszamy gdzieś. No, jeszcze więcej. O, z tego też fragmenty Paldium wypadają. Więc fajnie. O, kamień dużo waży. Chyba aż dwa. Nie wiem, tutaj dwa. Nie wiem, co to tutaj jest w tej grze. Mogą być nawet tony. I zrobimy sobie... No strzał nie będę robił, zrobimy. O. Sfery. Pięć mogę zrobić. Dobra, to zrobię na razie pięć. Wyruszamy w poszukiwanie różnych rzeczy. Innych fajnych. Dobra, jeszcze dwa. I jest. Bierzemy. I idziemy na przygodę w poszukiwaniu stworzeń innych. Jeszcze jakieś berries możemy zebrać. A po drodze tego dużo zbierzemy. Idziemy. Tu na razie nie ma żadnych innych stworków, są takie same. Ja sobie muszę Ice Access the Palbox and summon Pal to you, your base. No przydało się by kiedyś jakąś bazę też zrobić. Ale to może nie teraz i co to tam jest? Czemu to jest jakiś... Jakieś kości od Palmona jakiegoś może nawet. Nie wiem. A co my tu mamy? Co to? Or. Aha, ruda jakaś. Tylko do czego to jest? Nie mam pojęcia. Możemy zobaczyć technologii. Nie to, nie to. Tego też nie. I tu co jest? Nie, to jest jakiś fiber. Nie wiem, do czego to jest. Pewnie do czegoś będzie tam później. Może zrobimy sobie, o, Stone Spear. Spear. No, odblokujemy go sobie. Yes. A jeszcze to możemy. A jeszcze dużo tego możemy. I to odblokuję sobie jeszcze to. Jeszcze to, bo wiem, że to będzie potrzebne.
Jakiś łuk, jakąś lotnię jeszcze, żebyśmy mogli stworzyć. To sobie jeszcze zrobimy. To i może strzały. Okej, wszystko na razie mamy. Więcej trochę tego trzeba. I idziemy. Niszczymy te potworki. Atakujcie. F. F naciskam. F nacisnąłem i co to mi dało? Czy go wziąłem? Aha, jest jako... To jest jako tarcza, naprawdę. No ja nie chcę tego <laughs> komentować. O, ten go trafi. Uj, też jedzenie jakieś dostaliśmy. A coś tu jeszcze jest? Coś nowego? Jest jakaś góra, musimy na nią się udać pewnie. Tu, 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 tu są jakieś nowe stworki, co to? Pengulet. Y. Mogę złapać. osiemnaście procent? No dobra, spróbujmy. Może siądzie, czy nie? Czy marna szansa? A, nie siadł. No nie, to nie. Oj. Nie, Fluffy, przeżyj. Weź ich zabij. Bo chociaż jednego, please. Albo nie zabijaj, tylko ja sobie złapię, okej. No nie, no, <laughs> jak będą we mnie tak strzelać. Nie no, na innych biję. Chcę tylko jednego tylko. Dobra. Chodź tu, nowe stworzę. Y, może teraz? Nie, no, <laughs> no obrywa za bardzo. Ile? szesnaście procent. Dobra, sprawdźmy czy... O nie! A dobra, nie trafiają we mnie. Oj, zaczęły trafiać akurat. Złapany? Siedzi. Pingwin siedzi. X-type. Artisan. Okej. O nie, tu nie zejdę. Tędy ja nie zejdę. A tam możemy iść. Coś jest. Coś się świeci. O, jeszcze jak coś to gigantyczne. Co to jest? A, to jest Mamorest. Taki boss. Na trzydziestym ósmym poziomie, więc na razie to my go nie będziemy atakować. A mi się wydaje, że ma tak mało życia, że nie trzeba mieć akurat trzydziestego ósmego poziomu. Chyba dwudziesty by wystarczył, żeby go pokonać, tak szczerze. Tak mi się wydaje.
Dobra. Jesteśmy koło tych kości. Mamy jeszcze punkt kontrolny. K. Acquired one technology. O, czy mamy punkt jeden technologii. Co tu są? Co to jest? Ogniste lisy, Fox Parks. I jeszcze jakiś człowiek. Dzień dobry, człowiek. Ty będziesz mnie bił? Nie, nie bijesz, siedzisz. Talk. Nowa twarz, don't tell, nie mów do mnie. dziesięć. Pal timer. Paldium fragment dziesięć. Aha. Znaczy pięć. No to fajnie, ale tu coś mamy. Jakąś figurkę. Uuu. I co to daje? Limfunk Effigy. I co to daje, że niby? Nie, nie mam pojęcia. Czy tu coś jest? Pick up up upcast you turn day dwudziesty. A, że mogę coś tam ulepszyć? No bo nie, ty jesteś jakimś nowym stworzeniem, to chodź, złapiemy cię. Yy, nie to, tylko dwójkę. Nie, nie bij. Nie bij, dwójka. Build, ale ja chcę go złapać. A nie, to na Q. Ta na Q. Capture sześć procent. I to może go trochę obijmy pierwsze. No bij go. Czemu go nie biję? No to ja go będę bił. O, może. Skillofa. I teraz go zaczyna bić. Ile ma? dwadzieścia siedem, to nie, no to jeszcze nie pora na to. Bo jak go trafi teraz, to... Y, ty, po, Pokémon E. Wracaj. Teraz go łapiemy. Co się boisz? sześćdziesiąt sześć procent, dobra. No, jak to się odbiło? Dobra, jest. osiemdziesiąt dziewięć. dziewięćdziesiąt jeden. I sto procent mamy. Flame Organ. Flame Organ dostaliśmy jeszcze. Inventory. Flame Organ. Fire Pulse can be used to make fire arrow. O, proszę. O, ciekawe. Czyli on daje, że jakieś Poison Arrow. Flame Organ. Aha, czyli możemy te ogniste strzały tworzyć. No okej, chodźmy dalej. Tu coś jest? Na razie pewnie te stworzenia tak siak są jakieś podstawowe. A tam mamy jakiś zamek.
I czemu na tym zamku? Hmm, ciekawe, na tym zamku jest punkt do... Czy można się tam teleportować? Ui, mamy tu coś. Eikthyr. Hmm, ciekawe. Ale coś jeszcze mamy tutaj. A, ranch i... A, i farmę. Jak powiedzmy, że farmę. Na co my tu mamy? Ja, ja jestem ciekaw. O nie. Tego rzuciłem. Dobra. Bierze. Ile tu tego jedzenia jest? O panie. Przecież to nam starczy na wieki. A mogę się tu wspiąć? Na górę jakoś, czy nie? O, mogę! A nie wiem czy... Ale mi się chyba nie uda. Albo w sumie. I może nawet się uda... Udało się. Jest dobrze. A jest bardzo dobrze. I tu mamy jakieś Night Nine... Jak to się nazywa? Nightwing. Ma nocny... Nie wiem. Ryan Syndicate Tower. Dobra, weźmy sobie tu O F. Unlocked Fast Travel. I możemy teraz się, jak się nie mylę, tutaj przenieść. Tak, możemy się przenieść tu od razu. Hmm, to fajnie. Tylko ja mam pytanie, co to jest? <laughs> Co to jest za... Za... Nie wiem. Coś. Czemu na górze jest skrzynia i czemu tu, tutaj można wejść chyba, bo są drzwi. Tower of the Rhine Syndicate. Co to? Boss battle will begin shortly. All practically members ready for <clears throat> Tower of the Rhine Entry. Nie wiem, o co chodzi. Może... Może to kiedyś indziej? Zrobimy, bo się boję w to wchodzić. No, ale nie, na razie nie. A tu da się przejść? Nie da się. Oj, zacięła gra. Ale można tu iść dalej. Są tutaj te lisy właśnie. Tylko że ja nie mam czym bić ich. Hm. Syndik, coś tam, coś tam. O, to jest jakiś stworek.
Piąte levele niby. Dobra. Choć może mnie nie zauważą. Ciężko będzie, żeby mnie nie zauważyli, ale spróbujmy. Otwieramy? Nie strzela nikt do nas na razie? Dobra, mamy coś. Leder. I co to? Otworzyliśmy coś. F- Fudler. Nowy Palmon. Co to? Poka. Nie, nie atakują nas, mam nadzieję. Nie, dobra. Chodź tu. Kim ty jesteś? Foodie. A do kogo ty strzelasz? Do niego strzelasz, nie. Tak się nie bawimy, nie strzelamy do innych. A, uciekamy. Uciekać. Szybko. Nie atakuje nas? Nie. Ale tutaj mamy ten punkcik. Więc teraz możemy się tutaj szybko przenieść. Więc to fajnie. Tylko że tu jest jeszcze jakaś jaskinia. Ciekawe, co to za jaskinia. Można wejść? Healing Cavern. O nie, dobra, to też jest jakiś dungeon, jakiś boss tam jest. Bossy to... Mi się wydaje, że zanim my bossy porobimy, to jeszcze... No z osiem odcinków będzie, no bo tam trzeba duże levele. Bo my mamy no... Party jest... A, piąte levele. Piąte, czwarte powiedzmy. Piąte, czwarte, a tu jest trzynasty potrzebny. Znaczy boss jest na trzynastym, a który tu jest potrzebny, to nie wiem. Fast travel. Możemy się teraz przenieść gdzieś. Tu jest jeszcze jakiś boss. No okej, dobra. To w tym odcinku by było na tyle. Zasz, zaszliśmy gdzieś. Znaleźliśmy, nie wiem, jakąś bazę, co przechowywali Palmona. Jeszcze jakieś, nie wiem, wejście do jaskini, w którym powinien być boss. Może kiedyś tego bossa sobie tu przyjdziemy zrobić, ale to... To jeszcze sporo czasu nam zajmie. Dobra, to wam dziękuję za oglądanie. Widzimy się w następnym odcinku. Na razie. Cześć.